O kurwa! <laughs> W stronę słońca. O kurwa. To wygląda dobrze.
Ty dajesz znak do odjazdu dzisiaj. Jedziemy. Narty nawoskowane.
Ale co mam zrobić?
Jechać. A nie kurwa, że po prostu.
<laughs> Tak prosto? Tylko tyle?
Wiem, że trudno, ale
Piotruś, takie proste rzeczy to przecież nie działają.
no u ciebie na pewno.
Nie działają takie proste rzeczy.
Jak coś jest za proste, to
Nie działa.
Dawaj nawoskowane. Dobra.
Pięknie! Prawdziwy skiterowiec. Nigdy się nie poddaje. Ale bajka. Ale pięknie.
Bardzo ładnie. Jestem z ciebie dumny. Freerider.
Dziękuję, panie Piotrusiu. To był bardzo udany wyjazd.
Podziękował.